Pamiętacie ten filmik, gdzie opowiadałem historię z życia? Wątpię, małe ma wyświetlenia. Ale generalnie dzisiejszy filmik będzie w podobnym stylu. Opowiem kilka historii z mojego życia związanych z filmami i animacją. Zaczniemy od...
O tym mówiłem na postach, ale ostatnio mi się przypomniało i chcę to omówić na filmie. Jako eine kleine Bartelwagen oglądałem dużo bajek na Mini Mini. Dla ciekawskich, tak, bałem się śpiącej rybki, ale nie o tym. Była tam puszczana pewna bajka, która małego mnie strasznie tak skonsternowała po prostu. Nazywała się Babar i przygody Badu. Generalnie wszyscy bohaterowie byli antrozwierzakami, dopóki w jednym odcinku nie pojawił się gadający czworonożny lew! <coughs> O kurde. I dubbingował go Waldemar Barwiński, czyli Tropiciel. Nie żartuję, ja sprawdziłem na dubbingpedii. W odcinku, w którym się pojawił, albo gdzieś utknął, albo po prostu potrzebował pomocy medycznej i prosił głównych bohaterów o pomoc. Nie wiem, przynajmniej tak myślę, ponieważ kiedy to oglądałem, to chyba telewizor był albo na maksa ściszony, albo mama odkurzała. I dlatego chcę się dowiedzieć, co tam się dzieje. Mały ja czuł, że coś jest nie tak. Dlaczego to był normalny lew? Nie pasował do świata, aczkolwiek mogę się mylić, nie jestem zaznajomiony z uniwersum Babara, ale dalej, jeśli macie uniwersum antrozwierzaków, to nie powinny być tam, kurde, normalne zwierzaki, ponieważ no kurde, jak to niby działa? Trzeba to jakoś wyjaśnić, co nie. Jest jeszcze, kurde, gadająca hiena na czterech nogach i ta hiena wygląda, jakby była pozbawiona kilku chromosomów. Z chęcią bym ten serial zrecenzował, bardzo chętnie bym go zrecenzował, a w szczególności ten odcinek, który prawdopodobnie nazywa się Przygoda na sawannie. Ale jest jeden problem. Nigdzie nie mogę do jasnej cholery znaleźć polskiego dubbingu. Byłbym niezwykle wdzięczny, gdyby ktoś wiedział, gdzie w internecie można ten dubbing znaleźć. Proszę, na przykład, nie wiem, Świerszczu, bo on się zna na dubbingach, kurde. Dobra, przejdźmy dalej. Kojarzycie taki film jak Wpuszczony w kanał? Mały ja miał własną nazwę na ten film. Otóż miałem DVD, na którym był zwiastun tego filmu. Nie było tam tego filmu, tylko był zwiastun przed filmem, który tam był, nie wiem, chyba to był Madagaskar 3. W którym i w tym zwiastunie padł cytat twórcy filmów Shrek i Madagaskar. I mały ja potem myślał, że ten film się nazywa Shrek i Madagaskar. Ej, w ogóle dziwne w tym zwiastunie było to, że były tam dwa chomiki, których normalnie w filmie nie było.
Ale wracając, jak nazwałem w takim wypadku Shreka? Kiedy pierwszy raz obejrzałem Shreka trzeciego, tak niestety zacząłem od trzeciego, myślałem, że to była adaptacja wiersza Jana Brzechwy na Wyspach Bergamuta. I tak również to myślałem, że tak się nazywa. Dlaczego? Ponieważ był tam kot w butach i osioł, ale bez mrówki. Nie wiem, mrówka teraz jest smoczycą. Oprócz tego nazywałem kiedyś Toy Story To jest Tory! I do dzisiaj nie wiem, kim jest Tory. Czy to jest jakaś słowiańska wersja Tora z mitologii nordyckiej? Czy to oznacza, że istnieje również słowiańska wersja mitu, gdzie Fenriry ucina Tyremu, kurde, łapę? Ale wracając, najlepsze jest to, jak nazwałem z Angry Birds tego orła. Nazywałem go, uwaga, Grubas Szynka! <laughs> Dobra, przejdźmy dalej. Mali Einsteini. Czemu to się tak nazywa? Czemu nie Mali Szostakowicze? Generalnie ta animacja ma sporo hejtu w internecie. Nawet Wojty w jednym ze swoich starych filmów nazwał ją jedną z najgorszych animacji w historii. Czy jest naprawdę taka zła? Może. Ale bez niej byłbym w innym miejscu. Dla tych, co nie wiedzą, Mali Einsteini mieli na celu uczyć małolaty o muzyce klasycznej. W każdym odcinku pojawiał się jakiś utwór, który potem służył jako ścieżka dźwiękowa. No to prawda, utwory się dość często powtarzały, ale nie wiem. Dalej było tam parę ciekawych utworów. Nawet w ostatnim odcinku był kurde Strawiński! W każdym odcinku pojawił... Dobra. Dzięki temu mały ja zakochał się w tym gatunku. Już w bardzo młodym wieku zacząłem uczęszczać na lekcje gry na skrzypcach, z których nic nie wyszło, a potem na pianinie, których dalej się uczę. Nawet mając 8 lat powiedziałem sobie, że jeśli nie będę w stanie wybrać sobie zawodu, to zostanę kompozytorem! W 2023 roku zainteresowanie powróciło. Zacząłem podejmować proste próby z kompozycją i poszedłem na moją pierwszą w życiu operę. Była to Aida Giuseppe Verdiego. Wiosną 2024 roku opublikowałem mój pierwszy ukończony utwór. Księgę dżungli, poemat symfoniczny. Bardzo się wstydzę tego utworu, jest według mnie fatalny, nie rozumiem, jak działa orkiestra i... <laughs> Ale to wszystko dzięki czwórce dzieciaków i ich rakiecie. Dobra, czas na ostatnią historię. W sumie to nawet nie była historia.
爆心爆心爆心爆心爆心爆心
Jeśli mamy tu jakichś widzów Wojtiego, to możecie kojarzyć, że zrobił on kiedyś animację pod tytułem Zajoby. Kiedy się o tym dowiedziałem, postanowiłem stworzyć własną animację na wzór tego czegoś. I tak w 2021 roku powstała trylogia Załogi L. <laughs> Przepraszam, że ja tak się śmieję, ale nie mogę z tego Bakushina. <laughs> Była inspirowana filmami Michała Poznańskiego oraz Zajobami właśnie i to zasługuje na osobny materiał, taki to jest po prostu kurs. Pierwsza część opowiada o tym, jak to Sid i król Julian jeżdżą dookoła świata i mamy moją dziwną dziecięcą fobię na Niemcy.
O ja, macht so.
Druga to love story Juliana i obskurnej postaci z jednej z kreskówek z Soniciem. Trzecia to kurs fantazja upolitycznionego dzieciaka, który nagrał się za dużo w Hearts of Iron. No spójrzcie, czy to jest WDW? I tak, to jest fanart Wojtiego tutaj. A no i jeszcze są dwa odcinki serialu, z czego w jednym pojawia się inny głos niż mój. Nazwałem tego typa Mietek i nie pamiętam, jak on się nazywa. Naprawdę, jedyne co mi po nim zostało to jest ten filmik. <laughs> Nie mam do niego kontaktu od podstawówki.
Należy co dzień serwować wyciąg z trupa.
Generalnie, jak z innymi moimi starymi filmami, nie lubię tej serii. Uważam, że jest ona po prostu cringe'owa. W niektórych miejscach powinienem po prostu trzymać gębę na kłódkę, nienawidzę mojego starego głosu, ale może wam się spodoba, I guess, nie wiem, jeśli lubicie taki klimat. No i to jest koniec filmu. Wiem, trochę luźny, trochę takie lelum polelum, ale po prostu czasami potrzebuję się wygadać, no. No i miałem okazję, aby się tak trochę wygadać na jakieś tematy. Po prostu miałem rzeczy, które mówiłem sobie pod prysznicem, jakieś teksty i chciałem je wykorzystać, no i papatka.